Sprawa dla Alchemii, odcinek 51. Witajcie, Mateuszu i Janku.
Witajcie, Janku i Przemysławie.
Cześć.
Ja też powiem cześć. Lecimy z pierwszym tematem.
Pojawiły się na rynku w sklepach takie produkty w butelkach jak małpki, takie na spirytusie wódczane, tylko że jest to piwo 18%, tak zwane setki, małpki, jak zwał, tak zwał.
Setki.
No i opis produktu jest taki, że jest to piwo jasne, mające 18% alkoholu, czyli jak tak popatrzycie sobie na piwa mocne, barrel age i nawet wymrażanki, no to jak na jasne piwo, no to jest srogo. Nie pamiętam już, co tam jest w składzie napisane, ale raz, że produkt jest niepokojący dla mnie, a myślę, że też nie dla mnie, ale dla całej branży piwnej, bo jak wiemy, w zeszłym roku i w poprzednich latach branża spirytusowa bardzo mocno deptała po nogach branży piwnej. No, co mamy od nowego roku podwyżka akcyzy na piwa. No i pytanie, czy taki krok jednego z browarów nie spowoduje kolejnego zamieszania w branży piwnej. Co wy myślicie, chłopaki?
Zamieszania to nie wiem, ale mi się, muszę przyznać, podoba kreatywność. Zawsze doceniałem, że w tej najniższej jakby półce, teoretycznie najniższej, ale skierowanej do takich hard userów tak zwanych, gdzie bój się toczy o najlepszy wynik procentowy na złotówki, to tam zawsze była największa kreatywność. Jak popatrzycie na te etykiety win przepiękne i kolorowe, albo jakie tam powstawały produkty niezwykłe. Na przykład pamiętam, przez chwilę było coś takiego jak aromat do ciasta w takich butelkach litrowych na tanie wino. I to, ponieważ to niby był aromat do ciasta, więc <laughs> sprzedawano go z niższą akcyzą. Oczywiście tą dziurę szybko skarbówka zakleiła, ale przez chwilę tak pamiętam, że było wielu panów raczących się aromatem do ciasta, takim litrowym. Takie też były kubeczki, nie wiem czy pamiętacie, to z Rosji do nas przyszło z wódką, takie jak jogurciki, że się tak otwierało, takie sreberko z góry.
Takie szoty.
Tak, takie plastikowe pięćdziesiąteczki. To chyba u nas się nie przyjęło, ale na wschodzie działa dobrze. Także no myślę, że to jest kolejny przykład takiego właśnie bardzo kreatywnego, to trzeba sobie pochwalić, celowania w taką branżę tych użytkowników do tego segmentu. Ciekawe, czy to się przyjmie. Zauważcie, że tam był bardzo elegancki pan w reklamie. Nie wiem, czy widzieliście w surducie jakimś, w muszce w ogóle.
Mhm.
Elegancik.
Może to dla wyższych sfer.
No tak, w ogóle wygląda to w ogóle jak whisky, nie? Więc rzeczywiście kreatywność na wysokim poziomie. Ja myślę, że to się nie przyjmie, że jednak nawet pomimo tego, że to ma 18%, to i mają dość niską cenę te małpki, to myślę, że jednak tacy hard userzy małpek będą woleli kupić sobie 40% czy 30% trunek. Myślę, że to się nie przyjmie, natomiast wizerunek samego browaru Kościerzyna strasznie moim zdaniem na tym cierpi, bo wypuszczają masę badziewia, strasznego badziewia i to jest bardziej niepokojące niż to, że wypuścili jakieś 100 ml piwo. Tak mi się wydaje.
A browar z potencjałem jednak, prawda?
Browar z dużym właśnie tam zainwestowano mocne pieniądze w ten browar, w jego rozwój, sprzęt, który tam jest i ten potencjał jest od wielu lat niewykorzystywany. A w związku z tym, że o ile dobrze kojarzę, browar jest powiązany z największą już chyba w tej chwili siecią marketów, gdzie piwo browaru Kościerzyna jest bardzo szeroko dostępne, to myślę, że browar tylko pod markety, mam tutaj na myśli Dino, robi piwa nawet chyba nie jakości regionalnej, tylko takie właśnie dla hard userów.
Już kiedyś browary regionalne próbowały konkurować ceną z koncernami i to się nie udało i myślę, że browar Kościerzyna, no, temu browarowi też się to nie uda. A mówię, jeżeli to się nazywa piwo rzemieślnicze, a jest piwem kiepskiej jakości, to moim zdaniem uderza w branżę.
PSBR wołamy. Halo, PSBR.
Pod takim względem stricte rozliczeniowym, no ja się jednak boję, że takie kroki mogą, na takie pomysły mogą wpaść inne browary i to będą kroki, które nie będą służyły branży piwnej, będą odczytywane jako próba niefajnej gry, nieczystej, oszukania kogoś, że jednak tutaj się sprzedaje w małpce, że jest dosyć wysoki woltaż alkoholowy. No, mam taką nadzieję, tak jak mówisz, Janek, że to będzie trunek, który nie będzie miał perspektywy szerokiej i że moje czarne scenariusze się nie spełnią, ale gdzieś tam z tyłu głowy mam, że to taki niezbyt fajny krok.
A można było jak Fortuna robić piwa jakieś kwaśne w beczkach i tak dalej. Średnie browary też mogą.
I też prawie 18% alko.
No właśnie. To mój temat.
Znacie takiego pana pewnie jak Józefik, czyli Józek. Udziela się w co najmniej kilku browarach, poczynając od Jana Olbrachta, przez
W Sulejowie.
browar Harpagan, browar w Sulejowie i wiele innych ciekawych inicjatyw, znany i lubiany od lat.
Pod klasztorze.
Pod klasztorze w Sulejowie chyba, tak. W każdym razie proszę nas poprawić, ale nie o tym chciałem mówić, ponieważ Józek zaczyna kolejną super inicjatywę browar Acid Joe, w którym, jak mówi Józek, będzie warzył to, czego do tej pory nie mógł warzyć w tych browarach, w których chciał, czyli realizacja hasła warzymy co chcemy.
Obok chyba.
Wiadomo, że...
Czyli biter.
Słucham?
Czyli biter.
<laughs> Czyli biter.
I dlaczego biter?
<laughs> Biter. Właśnie chciałem tylko powiedzieć, że bardzo cenię tą inicjatywę, bo myślę, że nie jeden z piwowarów, którzy poszli w rzemiosło, właśnie poszedł z tą myślą, że będzie warzył co chce. Wiadomo, życie weryfikuje, trzeba zarabiać pieniądze, nie ma w tym nic złego kompletnie. Ja się na to zupełnie nie obrażam, że czasem trzeba patrzeć, że przeważnie trzeba patrzeć na to, czego chce rynek. Natomiast taka inicjatywa pozwala rzeczywiście Józkowi zrobić to, co chce. No i ja was chciałem zapytać, a gdybyście to wy byli na miejscu Józka, a co byście chcieli uwarzyć? Jaki styl? Kompletnie może być niesprzedawalny, kompletnie od czapy. Może Józek sobie weźmie ten pomysł, zobaczymy. Także czekam na wasze pomysły.
Ja gdybym był Józkiem, to chciałbym przyjechać do takiej hurtowni Monsters i uwarzyć coś w kooperacji. To jakieś na przykład dzikie piwo.
Nie.
Bardzo bym chciał, będąc Józkiem.
No nie, nie.
W naszych rozmowach kuluarowych Olek zaproponował pastie grodziskie, ale wiemy, że Olek ma duży dystans do tego, w cudzysłowie, stylu, więc ono raczej nigdy nie powstanie.
Nie, nie. No. Tu miał być jakieś super piwo.
Ale ja chciałem zaproponować, życzyć powodzenia Józkowi. No w ogóle to była ciekawa sytuacja ostatnio na ogłoszeniu wyników KPR, bo <laughs> Józek zdobył medale z 4 browarów, bo oprócz Olbrachta, Harpagana, Acid Joe i jeszcze jakiejś jednej inicjatywy, no, pozgarniał masę medali z każdego browaru indywidualnie, więc już na starcie Acid Joe także zgarnął blachę, już w tej chwili nie pamiętam w jakiej kategorii. No i fajnie, tylko kibicować, żeby każdy z piwowarów mógł w ten sposób funkcjonować, miał jakieś zaplecze, gdzie waży sobie co powiedzmy musi, a w innym miejscu to, co chce i taka idea craftu, która pewnie wszystkim przyświecała od początku, może być realizowana.
Ja przepraszam, muszę przerwać. Muszę przerwać.
Przerywaj.
Przepraszam bardzo, nie zrozumieliście mojego pytania. Proszę o jakiś Ja rozumiem, Janku, że Józek przyjedzie do ciebie na pewno, ale powiedz mi, jakie piwo, jaki styl konkretnie, jakiś, wiesz, Mateusz, to samo, chodzi mi o esencję, jakiś taki, wiecie, no, coś, wasze marzenie piwne.
Dobrze, to ja ci już ci powiem.
Nastkę.
Coś, czego nigdy nie zrobiliście, abyście tak chcieli się napić, a tego nie ma w sklepie.
Wiesz co, ja kiedyś, jak uczyłem się warzyć piwa w domu, to między innymi temat na piwo.orgu Józka, jego notatki przeglądałem, czytałem i nie wiem, czy wiecie, ale Józek to jest pierwszy piwowar domowy w Polsce, tak mniemam, przynajmniej nie słyszałem o innym, który używał w swoich piwach, uwaga, tonki. I on używał tej tonki w...
No nie. Skandal.
No naprawdę, używał tej tonki w piwach belgijskich i nie na takiej zasadzie, że wrypał tego na zimno dużo, żeby ta tonka napieprzała, tylko to były małe ilości do tripli, do quadrupli, chyba też do blonda. Mówię z pamięci, nie sprawdzałem tego przed nagraniem. I myślę, że to jest fajny pomysł, żeby podkręcić jakiegoś Belga tonką i wypuścić na rynek, ale nie taką, tak, na takiej zasadzie jak teraz na rynku to wygląda, czyli że ta tonka przebija się i zasłania wszystko, tylko żeby ten taki marcepanowy sznyt był w tle i żeby był to na przykład, jak już ma być konkretnie, to tripelek taki. Dobry, dobrze zrobiony tripelek.
O, w jasnym tripelku, no ciekawe.
No.
Propsuję, przyłączam się do inicjatywy. Bardzo chętnie też przyjadę na warzenie, jak mnie zaprosicie.
No to ostatnie może być ciężko spełnialne, bo na razie to nie zapraszamy. <laughs>
<laughs>
Nie, ale to prawda, że z Józkiem jesteśmy umówieni i to jesteśmy jeszcze umówieni, zanim ja się dowiedziałem, że jest taki pomysł, żeby powstał Acid Joe. No i mam nadzieję, że w lutym to się ziści i Józek przyjedzie i uwarzymy jakiegoś dzikusa.
Będziemy śledzić Facebooka albo Insta. Mateusz, twój styl.
Tak jest. Ja się przyłączam do pomysłu Janka. Nie mam kompletnie pomysłu, co poza pastry grodziskim mógłby uwarzyć Acid Joe. No ale jak sama nazwa mówi, no to coś pewnie kwaśnego. Może jakiś kwas z jakimś owocem albo dodatkiem, który jeszcze nie był użyty w polskim krawciku. No ale tutaj już pozostawiam ten wybór Józefikowi.
Mam taką książkę o owocach tropikalnych, jeszcze trochę by się znalazło. Dobrze, to oczywiście całe moje pytanie dążyło do tego, żebym ja powiedział, co ja myślę. <laughs> Wasze wypowiedzi były przygrywką do tego.
Brawo.
Oczywiście chciałbym najbardziej, tak sobie pomyślałem ostatnio, przy ostatniej sprawie też o tym rozmawialiśmy, Janek gdzieś tam zarzucił, A mianowicie piwo typu brown ale, ale taki pyszny brown ale, taki, wiecie, nie taki słodki albo jakiś biterowo-gorzki, takie jak bywały na polskim rynku, niedobry taki pyszniutki, taki, żeby go się był leciutki, żeby go się chciało pić jednego za drugim i żeby się zachwycać, żeby był cudowny.
Taki sprzedawalny.
A to takie piwo mi się marzy. Nie wodniste, ale też nie takie ciężkie, ulepkowe, tylko takie właśnie, takie w punkt, takie idealne. Czegoś takiego nie ma i chyba już nie będzie w polskim krawciku. Nigdy już.
Jak wpadniesz, to ci naleję domowe, bo mam świeżo rozlane. 13 BLG Brown Ale.
To kończmy sprawę, bo idę do ciebie.
Dobrze, to co? Mój temacik teraz. Ostatnio w Lidlu pojawiła się Szlenkerla. Też szczerze mówiąc trochę mnie rozbawiły komentarze w internecie, bo na jej piwce rzeczywiście była mała podjarka Szlenkerlą, że pojawiła się w Lidlu. Przez blogerów, albo może przez jednego blogera, w sumie niepotrzebnie może używam liczby mnogiej, pojawiła się taka teza, że to pokazuje to, że ludzie się jarają tą Szlenkerlą w Lidlu, pokazuje, że Krawcik zatoczył koło, bo przecież ta Szlenkerla stoi na półce u badylarzy i że w ogóle to jest śmieszne, że uganiamy się za piwami wędzonymi, które są dostępne i nie wiedzieć czemu pojawiły się w Lidlu, ale w sumie nie o to chcę was zapytać. Chcę was zapytać o to, czemu piwa wędzone nie przyjęły się w Polsce, bo Tomek Kopyra bardzo długo promował je, wypromował hasło w Polsce się dymi. Był okres, kiedy tych piw było dużo. Rzeczywiście można było być dumnym z tego, że polskie browary warzą piwa wędzone, natomiast teraz nie ma ich w ogóle, albo pojawia się jakaś jedna wędzonka na rok z browaru, którego albo nie znamy, albo wcale nie jest jakiś super topowy. Ja w zeszłym roku nie pamiętam dużej ilości wędzonek. Pamiętam wędzonkę z Palatum, pamiętam wędzonkę z Funky Fluid, a tak to nie kojarzę. A, jeszcze wędzony koźlak podwójny z Trzech Kumpli i Łańcuta. Tak więcej nie pamiętam. Być może było ich kilka, ale co się stało, że ludzie nie chcą pić piw wędzonych?
No moim zdaniem jest to po prostu produkt nieznany w Polsce i dla normalnego człowieka zbyt trudny do przestawienia sobie w głowie, że piwo ma być lub może być wędzone. Bo my znamy produkty wędzone, nie wiem, ryba wędzona, kiełbasa wędzona, to oscypek, to są bardzo popularne produkty w Polsce. One są często wędzone, ludzie mają wędzarki przydomowe i generalnie jest to bardzo popularne.
Ale to dotyczy tylko produktów, które znamy. Natomiast kompletnie nie przyjmujemy nowych. Ja przez chwilę obserwowałem, były amerykańskie smokery się pojawiły parę lat temu, żeby żeberka wędzić, jakieś tam inne rzeczy. Kompletnie nie wypaliło w Polsce. Polacy byli niezainteresowani tym. W Polsce wędzona może być kiełbasa i oscypek. Natomiast piwo większość ludzi utożsamia sobie z jasnym dalej lagerem. Ta bardziej świadoma część wie, że są jakieś krawciki śmieszne, że są jakieś ipki i tak dalej, ale dalej im się w głowie nie klei, że piwo może być z wędzonką, dla nich to jest rzecz dziwna. Ja się zdziwiłem mocno, że na przykład whisky, które whisky torfowe są znane na całym świecie i generalnie na przykład na degustacjach whisky dalej się pojawiają ludzie, którzy kompletnie uważają, że to jest jakaś straszna aberracja i że nie może być wędzonej whisky, że to jest okropne i że się tego nie da pić, że to jest fuj, ble i w ogóle okropne. Rozumiecie? Nawet wśród ludzi, którzy przychodzą na degustację whisky, jest to dla nich trudne do zaakceptowania. Więc wydaje mi się, że sprzedawanie piw wędzonych w Polsce jest ideą równie ciekawą, co sprzedawanie lodów o smaku wędzonej makreli i równie przystępne dla przeciętnego Polaka. I oto dlaczego nie mamy piw wędzonych. Albo nie są popularne.
A to dorzucę jeszcze pytanie dodatkowe. Czy uważasz, że to, że ta Schlenkerla pojawiła się w Lidlu, szeroko dostępna w całej Polsce, to czy to bardziej pomoże piwom wędzonym, czy im raczej zaszkodzi?
Myślę, że to nie ma kompletnie wpływu na nic. Dalej ilość osób, która żyje tym, że pojawiają się piwa w Lidlu i wrzucają to na jej piwkę i się tym cieszą, to jest bardzo ograniczona w skali Polski, w skali ilości sklepów Lidla, w skali ludzi konsumujących piwo w Polsce. To jest jakaś nieznacząca część.
Zaczynając od twojego drugiego pytania, to zgadzam się tutaj z Przemkiem, że nie ma żadnej korelacji i to nie pomoże piwom wędzonym, nawet pomimo tego, że te piwa Schlenkerli, które były dostępne, to były aż chyba 4 rodzaje. Tam był chyba i Weizen, i Urbock, i Märzen, i coś jeszcze, już w tej chwili nie pamiętam, nie wiem czy nie Helles. Więc ta rozpiętość stylów, które są wędzone przez Schlenkerlę, no, była duża. Natomiast co w takim razie ze stoutami wędzonymi, co z imperialnymi stoutami wędzonymi, co z porterami bałtyckimi wędzonymi, co z piwem grodziskim? No to moim zdaniem nie ma korelacji i chyba taka jedna inautowa akcja w Lidlu piwom wędzonym nie pomoże. Natomiast co do tego spadku potencjalnego popularności piw wędzonych w ostatnich latach w Polsce, faktycznie chyba trochę mniej się pojawia tych piw, bo kiedyś Jeszcze te 3, 4, 5 lat temu nawet były IPA wędzone.
Mniej, mniej.
Nie wiem, czy pamiętacie, chyba z browaru Kraftwerk było takie piwo. Więc te wariacje różnego rodzaju się pojawiały.
Pilsy wędzone były.
Teraz nie.
Pilsy wędzone były, pamiętam.
Pilsy wędzone, no właśnie, przecież z Gościszewa też chyba nawet w stałej ofercie jest bardzo rzadko spotykane piwo. Nie wiem, czy ono się nie nazywa Dashbur, ale mogę się mylić.
Tak, nie mogłem go nigdzie kupić ostatnio.
Ale też bardzo dobre piwo. No też chyba medale zdobywało na różnych konkursach, więc warto spróbować, jeżeli będziecie widzieli. Myślę, że główną przyczyną jest to, że po prostu w pandemii ludzie wolą ipki. I może mógłbym tutaj zakończyć, ale sprawa jest na pewno wielowymiarowa, bo to, o czym Przemek mówił, czyli brak wiedzy odnośnie alkoholi w Polsce, to są zaszłości dziesiąt, jak nie setletnie. Od zaborów, gdzie była woda lansowana, poprzez czasy PRL-u, gdzie też raczej był jeden mocny alkohol słabej jakości i piwo równie słabej jakości raczej. Więc to społeczeństwo z pokolenia na pokolenie po prostu jest niewyedukowane w przeciwieństwie do społeczeństwa na zachodzie Europy czy w Stanach, gdzie jest jakaś kontynuacja, gdzie są przekazywane informacje z pokolenia na pokolenie, nawet już nie mówię w rodzinach, w firmach rodzinnych, które produkują alkohol, ale w ciągłości firm, które produkują alkohol, gdzie ten know-how faktycznie gdzieś jest spisywany. Jest to doświadczenie. No nie jest tak, że ktoś na papierze coś napisał i to jest powielane przez lata, tylko faktycznie pewnie z ust do ust, z rąk do rąk gdzieś ta wiedza i doświadczenie wędrowało, a tego w Polsce przez różne zawieruchy historyczne moim zdaniem gdzieś utraciliśmy i jeszcze upłynie wiele wody w Wiśle i Odrze, zanim wejdziemy na ten poziom Europy Zachodniej i chyba ten 1% kraftu w Polsce, który pije społeczeństwo, to jest dobry wyznacznik tej mojej tezy, którą teraz postawiłem. Także piwa wędzone między innymi przez to, że nie ma tej świadomości o alkoholu, przez to między innymi też nie mają łatwo.
Ja jeszcze chciałem dodać, że to chyba nie jest jakaś straszna nowość, bo jak pamiętam, ja często odwiedzam sklepy typu Auchan na przykład, albo w Intermarché i tam ta szlankerla też stała na półkach gdzieś z jakiejś innej dystrybucji. Oczywiście wiem, że Lidlów jest więcej i pewnie są bliższe ludziom, jak jest wrzutka w Lidlu, niż wielka półka w Auchan, wśród której ginie ta szlankerla, ale one już były chyba od dawna też dostępne.
Bardzo spodobało mi się sformułowanie Mateusza, że Gościszewo ma piwo w stałej ofercie, które bardzo ciężko dostać. <laughs> Bardzo mi się podobało to zderzenie tych dwóch Dwóch...
No, trochę niefortunne. Chodzi o to, że jestem przekonany, że oni to warzą na stałe, ale ja przynajmniej bardzo rzadko spotykam to piwo.
Ja zrozumiałem, natomiast zabrzmiało to zabawnie.
Mhm.
Więc to ja jestem w sumie zdziwiony, że piwa wędzone się nie przyjęły w Polsce, bo jednak Polacy właśnie, tak jak Przemek powiedział, lubią wędzone rzeczy. I ryby wędzone, i kiełbasa, i szynka wędzona. Właśnie masa ludzi przecież wędzi sama różne mięsa i nie tylko mięsa. Więc wydawało mi się, że dla Polaka może być to dużo, dużo bardziej przystępne niż, nie wiem, dla Francuza na przykład. A jak w jakiś sposób się to rozmyło i właściwie, no mówię, nie spotyka się wędzonych piw, nad czym ja bardzo ubolewam, bo ja bardzo lubię się napić właśnie jakiegoś takiego ciężkiego, tęgiego, wędzonego piwa, chociaż na pewno nie byłoby to moje piwo codzienne.
Pastry grodziskie.
Pastry grodziskie, tak. Tyle chyba.
Ja też lubię wędzone. Pamiętam, Gościszewo zrobiło portera takiego kiedyś urodzinowego 55 wędzonego i to był naprawdę fenomenalny porter.
O.
Tak mi się przypomniało.
Tak, pamiętam.
Wędzony.
Zgadzam się.
Możemy kończyć już. Dziękujemy bardzo za wysłuchanie. Dziękuję, Przemek. I
Mateusz.
Dziękuję, Janek.